Czujesz się czasem wyczerpany po spotkaniu z niektórymi ludźmi? Jakby ktoś wyssał z ciebie całą energię. To nie jest twoja wyobraźnia. To jest atak. A co jeśli powiem ci, że niektórzy z nas mają na dłoni znak, który czyni ich naturalnym celem dla takich energetycznych wampirów? Znak prawdziwego empaty. Zostań ze mną, a pokażę ci, jak go znaleźć i jak zbudować tarczę, która ochroni cię przed toksycznymi ludźmi raz na zawsze. Dobra, czas na diagnozę. Nie musisz robić skomplikowanych testów psychologicznych. Wystarczy, że spojrzysz na swoją dłoń. Mówimy o tak zwanym pierścieniu empatii lub linii Samarytanina. To nie jest jedna z głównych linii. Szukaj małych, pionowych, lekko wykrzywionych linii tuż pod palcem serdecznym i najmniejszym, na wzgórzu Merkurego. Może to być 2, 3, a nawet 5 równoległych kresek. Im ich więcej i są wyraźniejsze, tym silniejszy jest Twój dar empatii. Posiadanie tego znaku to dar. Jesteś naturalnym uzdrowicielem. Potrafisz instynktownie wyczuć emocje innych i masz w sobie potężną potrzebę niesienia pomocy. Ale to też jest pułapka. Twoja otwarta, empatyczna energia jest jak latarnia morska w nocy dla statków w potrzebie, ale i dla piratów. Toksyczni ludzie, narcyzy, wampiry energetyczne. Oni mają wbudowany radar na takich jak ty. Czują twoją empatię i wiedzą, że jesteś niewyczerpanym źródłem energii, którą mogą z ciebie wysysać. Chwila, chwila, nie mam od ciebie lajka. Dawaj, dawaj, już, już. A powiem ci, co dalej. Skoro masz ten znak, to nie musisz go usuwać. Musisz nauczyć się z nim żyć i go kontrolować. Oto prosta, ale potężna technika mentalna, którą możesz stosować. To technika lustra. Zanim wejdziesz na spotkanie z osobą, która cię wyczerpuje, wyobraź sobie, że twoje ciało pokrywa lustrzana tarcza odbijająca wszystko na zewnątrz. Każda negatywna energia, każda próba manipulacji, zamiast wchodzić w ciebie, odbija się od lustra I wraca do nadawcy. Proste ćwiczenie wizualizacyjne, ale regularnie stosowane, buduje potężną energetyczną zbroję. Pamiętaj, bycie empatą to nie jest słabość. To jest supermoc. Musisz się tylko nauczyć, jak jej używać, żeby uzdrawiać, a nie być wykorzystywanym. I pamiętajcie, ten film to tylko jeden rozdział z potężnej księgi, jaką jest wasza dłoń. Dlatego dla tych z was, którzy chcą poznać całą historię, a nie tylko jej fragment, przygotowuję indywidualne, szczegółowe analizy dłoni w formie pisemnego raportu. To nie jest rozmowa, to jest Twoja osobista instrukcja obsługi, do której możesz wracać przez lata. Mail do zamówienia takiej analizy znajdziesz w opisie. A teraz odpowiedz w komentarzu. Największą czerwoną flagą u toksycznych ludzi jest dla mnie? I skoro mówimy o czerwonych flagach, sprawdź mój film o tym, jak Twój kciuk może być największym znakiem ostrzegawczym. Link na ekranie. W następnym filmie zbadamy jeden z najrzadszych symboli na dłoni. Krzyż mistyczny. Upewnijcie się, że subskrybujecie. Do zobaczenia!